Hej, cześć, siemanko, witam was w nowej serii na moim kanale, czyli Jail w Minecrafcie. Dzisiaj ze mną nowa ekipa, czyli ekipa Melona, którą możecie znać z live'ów na moich Twitchach, czyli od mojej lewej Morcix
Siemano.
oraz Wiktorro, którego mieliście już okazję poznać na moich streamach na Twitchu. PanMelon, podłoga, podłoga.
Hello.
No, oczywiście link w opisie. Od razu krótka informacja dla was. Zapewne się zastanawiacie, dlaczego mnie nie było przez no około parę miesięcy. A dokładnie miesiąc po mojej brzydkiej 16 po prostu zaginąłem. To odpowiedź jest prosta. No, nie chciało mi się, no, nie będę drążyć tematu i nie będę was okłamywał. A po drugie, za dużo spraw prywatnych, jeszcze dodatkowo zajmowałem się tutaj ekipą. Czyli jak widzicie, to są pierwsi jakby ludzie z ekipy Melona. Nie wiem, jak wam się żyje tutaj w ekipie mojej?
No, bardzo dobrze.
Git.
No. Jeśli byście chcieli zobaczyć więcej tego trio, bądź za niedługo może też kolejnych ludzi, bo mam na oku takich niektórych, no to zapraszam oczywiście. Twitch PanMelon, będziecie go mieli w opisie, w drugiej linijce opisu. Zachęcacie?
A oczywiście, zafollołuję.
To oczywiście.
No.
Najlepsze streamy na polskim YouTubie.
Tak, informacja to jest dla was. Odcinki gameplayowe będą się pojawiały bardzo rzadko, ponieważ, no powiedzcie powód, chłopaki, jaki, co chcę teraz robić na YouTubie.
Muzyczkę.
No. I jakby Wiktor jest ode mnie od tekstów.
To bity też ci znajduję, gdyby co.
No. Morcix po prostu się przygląda, ale też dużo znaczy w ekipie, bo u mnie nie ma równych i równiejszych. I raczej gameplaye będą się bardzo, ale to bardzo rzadko pojawiały, bo po prostu moim zdaniem bardziej wolę już siedzieć w gameplayach. Mam 30, a trzeba mieć 70, dobra. Nie wiem, jak wy chłopaki o tym myślicie, czy to jest dobre posunięcie kończąc z gameplayem, a zaczynać z muzyką. Moim zdaniem tak.
To, dobra.
Dla tych osób, co byli bardzo dużymi fanami u mnie na kanale Żużla, to no, muszę was niestety zmartwić, ale Żużel prawdopodobnie już nigdy się nie odbędzie na moim kanale. Nie wiem, mi z jakiegoś tego powodu nie jest może za smutno, ani nic takiego, bo tak szczerze mi ta seria już się tak przejadała, że ja sam z musu praktycznie nagrywałem to.
I też niespodzianka dla was, razem z chłopakami organizujemy nową serię. Tak, dwie nowe serie Jail oraz... Powiedz ktoś. Oraz?
Prawdziwe życie, Minecraft.
Tak, jeśli ktoś by nie wiedział, na czym polega ta seria, to po prostu wczuwamy się w imersję, imersja wczuwanie się w postać, wczuwanie się w postać, odgrywanie roleplayu, roleplay odgrywa prawdziwe życie itp. Itd. To sobie tam poczytajcie o tym. Ogółem mamy już jeden odcinek w zanadrzu. Byliśmy przed chwilą nagrywać drugi, ale no niestety ludzie są, bo to nie jest nasz prywatny serwer jeszcze, ale ludzie są niestety tacy uparci, że wchodzili nam specjalnie w kadr itp.
Murci... Przeczytaj czat, Murcik z po roku w Rosji, Morcix.
To nieźle, to niezły, to niezły murcik.
No, bez kitu.
I niestety dokończę, ale nam przerwali w nagrywaniu odcinka Prawdziwe Życie, a mamy już jeden w zapasie, więc go praktycznie, że możecie wyczekiwać chłopaki za ile? Myślę, że 30 lipca można by było go
Trzy...
No coś takiego.
wrzucić. To powiem tak, 30, 15. Dalej się sami domyślcie. Chłopaki chyba wiedzą, o co chodzi. Ale nie mówcie tutaj nic.
Wiesz co, ja muszę skoczyć po kilo, bo mi się skończy właśnie.
A tu się dostaje gdzieś kilofy? Czy trzeba kupić?
Właśnie nie wiem, bo w sensie wiesz co, mam 32 koła i gdzieś tu jest sklep? W sensie, bo chętnie bym sobie kupił.
Warp sklep. Nie ma.
Aha, dobra. O cholera.
Nie ma, nie ma. Czekaj, warp...
Czekaj, bo ja mam jakieś strefy odblokowane, jakieś bardziej prestiżowe. Zaraz ci powiem, jakie ja mam, co ja tu mam. Free, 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 free. Ty! Ja mam prawie wszystkie... Ja mam prawie... O cholera.
No.
Czekaj. Ja miałem chyba tu, nie? O cholera, ja mam te strefy podblokowywane.
A przypominam na Twitchu, że jeśli będzie jakaś nowa gra do dropienia na Twitchu, Twitch na to pozwoli, to zapraszam do mnie, Wiktor wam może opowie coś o temacie tropienia na moim kanale, bo on jest u mnie głównym administratorem. On praktycznie jest jakby takim drugim ownerem na moim kanale i tak samo jak Morcix, bo tak szczerze, gdyby nie oni, to tej ekipy by nie było, tak samo jak mnie na Twitchu. Bo każdy wie z tego, że ja na YouTubie się męczyłem, co nie?
No.
Na Twitchu robi mi się przyjemniej live'y, po prostu nie czuję jakby tego zmęczenia się. Ostatnio zrobiliśmy ile? 8 godzin streama?
To, 8 było, no.
No, 8 godzin streama. Subów jeszcze nie można kupywać, niestety.
I prawdopodobnie, w sumie jak to powiedzieć, a co z tym żużlem, to tak. Wiem, że wiele osób pewnie odejdzie teraz z mojego kanału, bo większość się trzymało dla żużla. Ja tak najbardziej rozumiem, ale niestety są takie czasy, że po prostu trzeba z tym skończyć. Niestety to jest już koniec Melona z gameplayami. Sam zmieniam ustawienie kanału na muzykę, bo po tej brzydkiej 16 mi się bardzo zechciało ją robić. Potem już Wiktor nawet mi powiedział, że mi może pomóc. Więc no, Morcik też nam pomaga, żeby nie było.
Ja jestem mentorem takim.
Co?
Jestem takim mentorem.
No. Dobra, ja sobie wpiszę już rank up.
Ćma mi tu lata.
Dobra, awansowałem do B.
Ty, jak mogę sprawdzić, którą mam rangę?
Nie wiem sam.
Bo ja dużo tego kupywałem.
Nie, masz K, bo widzę. Dobra, tu jest D, tu jest B.
Jako ma... O cholera.
Dobra, idę na te B. <clears throat>
Czekaj, co to ja miałem? Aha.
Dobra, tu widzę, że jest taki jakby do łopat. No to spoko.
Kurwa. Niby mogę wpisać ten kit gracz, ale ja chcę coś lepszego, a nie jakiś żelazny. Chcę coś diamentowego. W sumie za 32 koła to mogę sobie chyba coś kupić. Co nie?
No chyba.
Jezus, kita jest straszne. Masz kamienne te rzeczy.
No na streamkach będziemy mogli Dying Light nagrywać.
No i jak melon będzie miał?
A ja tam tylko muszę go kupić jeszcze.
No jak kupię.
Na G2 jest tanie.
Ja wiem, że nagrywam mi tu Smurfika, nie?
I chyba właśnie będziemy przechodzić Dying Light na streamkach. Nie
No myślę, że tak, że całego byśmy mogli przejść na streamach. I tak szczerze nie wiem, ile w tą się grę gra, bo to będzie jakby mój dopiero pierwszy raz chyba Dying Lighta. A jak widzicie, możecie zaobserwować nasze skiny, które są do tej serii Prawdziwe Życie. A od razu mówię, nie, to nie będzie w stylu Kalucha, bo moim zdaniem kurwa, nie robimy tego w tym. W GTA, no właśnie.
GTA. No zobaczycie, jak to będzie wyglądało.
No, ja co zauważyłem, że tu się kilofów chyba nie da kupić.
Właśnie, trochę lipnie, bo ja nie chcę od chłopa kupywać za 100 koła jakiś kilo w Silk Touch w ogóle. O, ktoś wyrzucił. O, dziękuję. O, dostaję kilofy za darmo. O, jak miło. O, jak miło.
Daj jeden.
Już ci dam, tylko czekaj, pozbieramy wszystkie.
Na łopaty masz?
Dostaję łopaty, dostaję eksy, kilofy.
A daj łopatę też.
Właśnie, bo łopata też mi się skończyła.
No to chodźcie za mną. Szybko. Żeby nikt nie ukradł. Nie ma tu nikogo w pobliżu?
Nie.
Gdzie wy jesteście? O, dobra.
No.
Mam tylko jedną. Moją ostatnią, ale sobie weź.
Nie moje.
Mam 4 kilofy. Ej, ja mam, gdyby co, to ja mam arenę ze złotem i z żelazem, nie? Więc możemy sobie kilofy wytwarzać.
A jak coś, odcinki z prawdziwego życia.
Tak gdyby co. To też mam kupione? O cholera, mam cegłę nawet.
Daj mi nie przerywaj, dobra?
Bym chciał. Okej.
Odcinki z prawdziwego życia będą miały około 20 minut. Coś takiego. Szczerze nawet wam teraz nie powiem ile, bo tam mam gdzieś na dysku zapisane, to nie wiem, chłopaki, wy pamiętacie może ile zrobiliśmy w poprzedniej?
I ten pierwszy chyba trwał z 12, no.
12?
Pierwszy
No właśnie, coś takiego.
A.
z 12 trwał.
No, więc jak widzicie, to odcinki są nawet długie. Myślę, że ogółem to zdradzę wam tak, że odcinków będzie 13. Łącznie będzie ich 13. A co dalej? To wam powiem Morci.
Po 13 odcinkach zrobimy taki drugi sezon, na przykład wakacje, co tam będziecie chcieli.
Z koła na przykład jeszcze.
Szkoła, powrót do szkoły.
No.
Jeszcze zobaczymy, co zrobimy.
Więc będzie tylko 13 odcinków, albo aż. No nie wiem, czy wiecie, ale nagrywanie prawdziwego życia jest dość uciążliwe. Uciążliwe, nie wiem jak to się...
Tak, ludzie nam przeszkadzają. Latająca krowa nam wbija na odcinek.
Wy trzy osoby jeszcze, to jest bardzo ciężkie.
No właśnie, też jak to my robimy, to ja też muszę cały czas grać na F1. Więc chyba tyle z prawdziwego życia, ale nie jestem pewien. Czy jeśli byście chcieli wystąpić w serii Prawdziwe Życie, jak najbardziej, tylko wymagany jest Discord oraz myślę także z plus 13.
I w miarę ogarnięcie.
No właśnie, w miarę ogarnięcie i nie wchodzenie w ciągle słowo.
No. Dobra, ja chyba będę musiał trochę pokopać na kamieniu, wiesz?
A po co ci kasa?
Bo łopaty się szybko kończą.
No przecież, żeby kupić tego.
Co kupić?
Czekaj chwilę.
Ja mam bardziej dochodowy, bo jakby ja już mam takie coś jak na przykład cegły, nie? I na cegłach bardzo dużo zarabiasz. Dlatego ja mam lekko bardziej dochodowe.
Tylko ja się zastanawiam, kaj tu kupić ten.
Kilof chcesz jakiś, bo mam dużo kilofów, bo zebrałem.
A jak je kupić?
No właśnie nie wiem. Wiem, że jest kit gracz, ale on jest gówniany, bo dostajesz takie te...
No tak, zgubione.
No, nowe.
A, ja jeszcze potrzebuję 190 dolarów.
Na co?
Ile masz?
310.
Mogę ci podrzucić, bo mam 32 tysiące.
To daj tak z 5000.
No i jak się przekazuje pieniądze?
Ukośnik pay? Ta pay Melon X Pompa i 5000 wpisz. Tylko tam 5000, nie?
Weź.
Ta, 5 koła napiszę.
<laughs> We mi 2000.
Masz?
Dobra, dzięki, no.
A mi weź dwa. Daj jakiegoś.
Już.
Ty. Ty. Już na E zaawansowałem.
Masz.
Dzięki.
Widzisz, ostro cisnąłem, kiedy was nie było. Kiedy nie nagrywaliśmy. No i widzisz.
Więc jeśli widzicie, jeśli wam się podobają w takim stylu materiały, a gdzie ja mam sprzedać wełnę? A tu, dobra.
Weź taki daj lekki przedsmak widzom. Nie wiem, puścić pierwsze 30 sekund odcinka albo 20.
To ja czym się kopię w wełnę?
Nożyczkami.
Macie dwa żelaza pożyczyć?
Łapką jej się nie da zniszczyć?
Da się, ale to się...
Mogę ci dać żelazo, bo mam 57 bloków żelaza.
Dobra, to daj. Ale przetopione one ma być.
Jak mam się tepnąć na... No to ono jest przetopione, bo ja mam arenkę, gdzie jest złoto i żelazo kupioną.
No to weź pożycz.
I jak na spawna się tepnąć?
Masz sektor... Nie wiem jak.
K. Ja jestem na K.
Czekaj. Ja ci zaraz powiem, jaki to jest. E.
E.
Masz sektora?
Oczywiście, że mam. Przecież ja jestem na K.
No to weź daj.
Jak mam się tepnąć na sektora?
Jak masz ten kompas, to kilofik i tu ci pisze sektor.
No. O, dobra, lista sektorów. O, mam net sektor W kupiony. O cholera. Skąd on się tu wziął? Ja mam wszystkie sektory wykupione. Dobra.
A samemu można przetopić. Bo są
Mam
W sensie, ja już mam
przetapiarki.
przepalarki.
przetopione. Sektor G. Nie, jaki?
E. E. E jak Ewelina.
E, no to 3 sekundy. 3 sekundy.
Tylko mnie zastanawia, jak tu zdobyć ten kilof lepszy, nie?
Luwina, bierz drewno i bierz żelazo.
A po co mi drewno na nożyce?
Nie wiem. Ja weź sobie żelazo. Ile kosztuje ta wełna?
37 dolarów.
O, 37,5.
Do F. Czekaj.
Nie wiem, czy tego przypadkiem nie będzie lepiej zbierać niż cegieł, bo cegły dosyć długo kopiesz, a wełnę coś... Tak. Dobra. Wiesz co, przychodzę do ciebie też. Bo cegły są drogie, bo tam za stak masz aż 300 chyba coś dolarów, ale je kopiesz trochę dłużej, a z tego co widzę, no to wełna jest dosyć szybka, no.
No.
Szybki zarobek. Chociaż przeliczając na czas, no nie jestem pewien w sumie.
Tak myślę, że do 20 minut odcinka pociągniemy. Będziemy mogli już kończyć. Bo też chcemy się skupić na tym sektorach, bo to nawet mi się przyjemnie w to gra. Więc mam nadzieję, że seria Prawdziwe Życie wam się spodoba. Pierwszy raz u mnie na kanale jest coś takiego. Odcinków będzie 13, odcinki będą wrzucane co 2 dni. Tylko to zależy, czy jesteśmy w domu, bo nie wiem, czy wiecie, ale jeśli na przykład mnie nie ma w domu, to my tego nie nagramy. Jeśli nie ma Morciksa w domu, my tego nie nagramy. Jeśli Wiktora nie ma w domu, my tego nie nagramy. My jakby bez...
Nie, beze mnie albo bez Morciksa możemy tak nagrać, że nie wiem, Morcik sobie na wakacje pojechał chwilowo, nie wiem, na Majorkę sobie poleciał.
Ale... Moim zdaniem to takie słabe będzie, ale no.
W sensie, żeby była też ta regularność, bo jeśli, nie wiem, Morcik sobie poleci na, nie wiem, i
Też się sam za niedługo lecę na wakacje, to wiecie, nie?
rodzice mu wbiją na pokój i powiedzą, no słuchaj synu, mamy dla ciebie prezent, lecimy na Majorkę na, nie wiem, 2 tygodnie, no to co wtedy? No wtedy nie ma tak naprawdę filmów.
No to no.
To wtedy, że nie, <laughs> w tym roku maksymalnie do Gniezna pojadę jakoś w wakacje, no jakoś w sierpniu. Gniezno, Poznań może, coś takiego, Biskupin. Te okolice. Ja tam jedynie. Bo tak, to muszę się psem małym zajmować.
No.
No, Melon, pytasz się Kajtu, gdzie jest kilof, tu musisz sobie uzbierać żelaza, później to przepalić i...
O, no
A po co przepalać? Ja mam...
bo jak chcesz kurwa z rudy kilof zrobić?
Właśnie.
A, nie, zapomniałem, że ja mam arenę z blokami, sorry, sorry.
I tak zdziwiłem się, jak powiedzieli, że trzeba coś przepalić.
Czy jak będziemy mieli sektor, gdzie będą żelaza, to będzie dobrze.
No już... Mogę...
Znaczy rudy, żelaza?
No właśnie mi chodzi o żelazo, nie? Że wiesz, rudy albo bloki.
Jak na spawn pójść? Jak na spawn pójść?
Ukośnik powrót.
Dobra. Zaraz wam powiem...
Dobra, myślę, że możemy już powoli kończyć ten odcinek. Nie ma 20 minut, ale jest 18.
I czekaj, czekaj. Jak? Slash powrót?
A, nie ma takiej komendy.
No to weź slash enchant i tyle.
Slash spawn. Spawn.
Dobra, to co? Myślę, że możemy już się żegnać powoli. Ten film...
Chodźmy na spawna.
A jak mam spawn? Ukośnik spawn? To.
Mhm. I musicie uzbierać 16 tysięcy, bo za 16 koła macie arenę, gdzie macie bloki złota i bloki żelaza.
To ja już Dobra, chodź tu na spawna.
No jestem, czekaj. No jestem na spawnie, no.
Gdzie ty jesteś? O, dobra.
Czekaj, schowam ten.
Się tu.
Schowam rzeczy.
Dobra, chodź tu już. To co? Myślę, że możemy już kończyć na dzisiaj odcinek. Ten odcinek był bardziej informacyjny oraz taki pogadankowy. Jeśli chcecie nas widzieć dalej w tej trójce, bo myślę, że skład jest bardzo dobry. Nie ma tu fałszywych ludzi, jak było to wcześniej. Ze mną wystąpił w odcinku Wiktor
Juhu, cześć, to ja.
oraz Morcix.
Siemano.
No, więc co? To by było na tyle. Na razie i cześć. Pa, pa.
Cześć, cześć.
Siemano.